Was jeszcze uczył z aktorów Woszczerowicz.
Ja nie uczył, tylko przychodził na zajęcia.
Przychodził na zajęcia, no ale on właśnie dykcja.
Do baraku przychodził i razem z tymi, co wiesz, z baletniczkami wykłada, jakieś wykłady.
Baletu. Ale wiesz, no takiego epizodu szkoły nie znam w ogóle.
Co?
Takiego epizodu szkoły nie znam.
No, ale chodziłaś do baraku?
Było, tak.
Chodziłam.
No,
No przecież.
To on tam przychodził w
przychodził.
Ale on przychodził, tak.
ogóle, tak.
On przychodził na
Przychodził.
Woszczerowicz.
spotkania takie, jako aktor.
Na takie spotkania, wykłady, tak.
I
Ale to znaczy
I prowadził.
pamiętam, jak mówił, że on ma tremę,
za moich czasów już nie nie,
Wagarowałaś, Wanda,
że on ma tremę,
nigdy.
wagarowałaś.
Ja wszystko, na wszystkich tych byłam, nie.
że on nie umie mówić bez egzemplarza, że jak się nauczy, to on
Ani razu nie byłam na wagarach.
Tak.
tak, a że mu trudno mówić własnymi myślami.
Wiesz,
Nie, no to musiał być po prostu, to
co
Pamiętasz?
jest rok różnicy przecież między nami.
Woszczerowicz pokazywał nam młodym, jak się pali papierosa, rzuca na ziemię, a tutaj się rozleptuje z drugiej strony tego papierosa.
Profesora, no uczył mnie. I zawsze był taki, zdaje się, człowiek nawet jak coś nie umiał, to
I myśmy mówili, jak on to zrobił, jak on to zrobił. Tutaj pali, rzucił, a tutaj...
Ale dlaczego tak?
No numer taki miał, no
podpowiedział, wiedział kiedy mówić.
Aha.
wiesz,
Kiedy mówić.
Ja miałem
powiedział,
Aha.
Ja go pamiętam jak w
Tadeusz.
To był
Ateneum,
Nie,
profesor absolutny.
Woszczerowicz?
tak, Kawkę,
Ta kultura.
ja miałem
No.
co tam on z Basią Pietkiewicz grał, bo to jej krótki epizod był w teatrze.
Także mimo wszystko, może tam momentami myślał, że trochę tego chamstwa ze wsi przyszło.
To ja ci kiedyś opowiem o tym epizodzie, jak Basia zachorowała.
Przyjechałem na egzamin
Ale
Ale
i umiał to
I trzeba było nagłe zastępstwo zrobić. A ja przyszłam do Ateneum
uformować. Uformować,
I ten egzamin
akurat wtedy
Aha, aha.
dowiedziałem się, że
i Warmińskim nie była, nie Warmiński, to był Warmiński wtedy.
Umiał to uformować. Nie ma to jak poeta.
to
I mówił, koniecznie na
Aha, aha.
A gdzieś tu zdarzał,
wieczór musi być pani
Aha,
gdzieś tu zdarzał.
gotowa.
aha, aha.
I ja przyszłam do Woszczerowicza.
no tak, na Rasińskiej na czwartym piętrze, tak? Tak.
Oczywiście strasznie się go wszyscy bali.
No on malutki przecież.
Potwornie. No ale wiesz, jaki był potwór.
Tak?
No strasznie. I mówi, proszę zmierzyć kostium, nauczyć się do wieczora śmiać perliście i lecimy.
Idziemy dalej.
A koło mnie ja pamiętasz Tofil, on był dobry.
I założyłam kostium Basi, która była troszeczkę ode mnie tego,
No.
Chwilę chory jest.
ale on sobie życzył, żeby jej wyskoczyła jedna pierś.
Dzwoniłem do niego wczoraj.
A.
I ona powiedziała, że ona tego nie zrobi.
No ona tak, on tam brat mieszka niedaleko.
Więc zaszyli ten gorset, tam bo tylko był gorset i
Mhm.
No bo Benek jest w tej chwili...
pończochy. A gorset był na mnie za mały. I ja wieczorem miałam, finał sceny był taki, że mówiłam, ach, jak ja pana kocham. I jak zrobiłam ten gest, takie wyleciały dwie piersi. I był nasz kolega Bomba, taki elektryk, jeszcze z liceum właśnie, który miał, Zygmunt, który miał zgasić światło.
No pięknie. Zygmunt Bomba, tak.
Jak ona mówiła, ach, jak ja pana kocham, miała ta jedna pierś wyskoczyć, jej nie wyskoczyła, więc mówię, zepsuła mu cały finał, a on taki dzięciołek do niej tam, wiesz, miał dopaść. I ja, słuchaj, w tych nerwach, z tym śmiechem, w tym wszystkim, mówię, ach, jak ja pana kocham. I dwa cycki mi wyleciały tak po prostu z tego za małego gorsetu. I Bomba się tak zgłupiał, że zapomniał zgasić światło.
O matko boska.
Także, Wandziu, Ty byłaś idolem pana profesora Dąbrowskiego.
Myśmy byli zakochani w sobie niesamowicie.
Ach, niesamowicie. To był taka, wiesz, słuchaj, i przejęłaś, wiesz, to po profesorze też, no,
Niesamowicie. No w ogóle dzięki niemu to w ogóle ja w tej szkole byłam i wiesz, i on mnie nauczył wszystkiego.
ale wiesz, no, i ty właśnie, tak, i ty też właśnie przejęłaś to skromność, wiesz.
I